Obchodzone Święto Policji jak co roku jest okazją do tego, aby wszystkim policjantkom i policjantom złożyć serdeczne podziękowania za to, że mieszkańcy naszego miasta mogą mieć poczucie bezpieczeństwa. Chorzów jest miastem bezpiecznym.
Dzisiejsze uroczystości są wyjątkowe z tytułu wystąpienia trzech ważnych rocznic. Przede wszystkim jest to 100. rocznica wydania ustawy przez Sejm Województwa Śląskiego zatwierdzającej powstanie czy powołanie do życia Policji Województwa Śląskiego. Jest to również ważna rocznica, bo obchodzimy 80. rocznicę ujawnienia zbrodni katyńskiej. Przypomnę tylko, że w Charkowie, w Katyniu i w innych miejscach kaźni na terenie Związku Sowieckiego zginęło ponad 21 tysięcy obywateli polskich, z czego 5,5 tysiąca byli to funkcjonariusze polskiej policji. Jest to również 30. rocznica odsłonięcia pomnika grobu polskiego policjanta w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Jest to również 50. rocznica powstania Orkiestry Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Dzisiaj policjanci zostali wyróżnieni między innymi nagrodami za wzorową służbę. Były to nagrody między innymi sfinansowane tutaj dzięki hojności władz samorządowych miasta Chorzowa, pana prezydenta Andrzeja Kotali, za to bardzo serdecznie dziękuję, ale były również dzisiaj mianowania na wyższe stopnie służbowe.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Życzymy dalszej pomyślności oczywiście, satysfakcji ze służby, no i aby ta służba była zawsze dla nich bezpieczna i efektowna.
Pomimo tego niepokoju związanego z aurą i z pogodą, postanowiliśmy zorganizować piknik profilaktyczny, który odbywa się dzisiaj na rynku miasta Chorzowa. Chcemy również z jednej strony wykorzystać tą piękną infrastrukturę naszego miasta, ale też wyjść z pewnymi inicjatywami profilaktycznymi dla najmłodszych.
Zapraszamy rodziny, zapraszamy dzieci do tego, aby skorzystali z dmuchańców i innych atrakcji, które tam się znajdują. Myślę, że pogoda nam dopisze w dniu dzisiejszym mimo zapowiadanych deszczy.